Witam was, moi fani. Tutaj dzisiaj 20 Nugget Challenge.
Nie nagraj.
Od razu lecimy z odcinkiem. Oczywiście łapeczka pod filmikiem. 20 nuggetsów. Sos oczywiście słodko-kwaśny. Sosik.
30 sekund.
30.
Do końca.
Tutaj oczywiście nuggetsiki. Zobaczymy, czy jeszcze ciepłe. Dobre są, dobre. Dobra. Jeden za nami.
16 sekund do końca.
O kurde.
15. 10.
Nie, <laughs> no more.
Koniec.
I can't no more, no more, please. Nie, koniec, koniec challenge'u. Zostawcie łapeczkę oczywiście po odcinku. <laughs> Na razie.